Mamy doniesienia ze strony użytkowników morza, rybaków, wędkarzy, które też są na zasadzie takiej, że ktoś wypłynie i wróci albo bez ryby, albo z jakąś rybą chorą, uszkodzoną, no i chce się dowiedzieć, co się dzieje. Dopóki te wszystkie obserwacje to są takie pojedyncze informacje, nie możemy ich złożyć w jeden obrazek, dowiedzieć się, co się naprawdę dzieje. Takie rzeczy jesteśmy w stanie przedstawić obywatelom za pomocą właśnie skoordynowanej akcji obserwacyjnej. Do tego są potrzebne zarówno stałe stacje pomiarowe, których nie mamy właściwie w ogóle, jak i udział samych obywateli, coś co się nazywa dzisiaj nauką obywatelską, w kontroli tego środowiska, więc to jest kwestia zarówno rybaków, jak i wszystkich uczestników biorących udział w korzystaniu z morza, bo to tak można nazwać, że to jest zasób, z którego wszyscy korzystamy. Stać nas na pewno gminy nadmorskie w Zatoki Gdańskiej plus Trójmiasto będą mogły coś takiego zbudować.
Morski Instytut Rybacki realizuje na zlecenie Ministerstwa Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej program badań, który ma na celu zbadanie stanu żywych zasobów w Zatoce Puckiej. Jeśli chodzi o wyniki naszych badań, które przeprowadziliśmy do tej pory, zbadaliśmy poziomy metali ciężkich w rybach, w pierwszym roku w storni i możemy stwierdzić, że wyniki te nie są niepokojące, to znaczy poziomy stwierdzone w rybach poławianych w Zatoce Puckiej w 2019 roku są absolutnie porównywalne do tych poziomów, które znajdujemy w rybach z innych lat, w rybach z innych rejonów, a co najważniejsze, poziomy te nie przekraczają limitów, które są wyznaczone dla żywności. Mówią o tym, że aby ryba była bezpieczna dla konsumenta, to poziom zanieczyszczenia nie może być wyższy niż jakaś wartość. Te zmierzone przez nas stężenia są niższe od tych limitów, co oznacza, że ryby te mogą być bezpiecznie konsumowane. To, co mogę powiedzieć, to zachęcić turystów do odwiedzenia tego pięknego obszaru bez obaw o swoje zdrowie i bezpieczeństwo.